Cześć, witajcie w moim filmiku. Dzisiaj pokażę Wam, jak pomalować paznokcie na taki efekt, jak przed chwilką widzieliście. Z początku maluję paznokcie odżywką z Eveline 8 w 1, tak aby zrobić taki podkład, bazę pod lakier, żeby ta płytka była wyrównana. Maluję paznokcie na różowy kolor z Essie. Jest to taki kolor, który widzieliście w moim ostatnim haulu. Różowy z drobinkami takimi delikatnymi, ciężko to nazwać brokatem. To są takie iskrzące kawałki, jakieś drobinki. Lakier musi wyschnąć, jest to jedna warstwa. Pamiętajcie, że tu musi być dużo warstw, także warto, aby nałożyć taką grubszą warstwę jednego lakieru. Następnie biorę niebieski lakier z Essie również i tą węższą końcówką pędzelka maluję trzy takie paseczki zakończone na okrągło. I tutaj również staram się, aby to udało się za jednym pociągnięciem, tak jak tutaj widzieliście. Wtedy to najlepiej wychodzi, aby na końcówce paznokcia nie zbierała nam się taka nadmiar takiego lakieru, który później ciężko będzie wysychał i jeżeli kolejną musimy nałożyć warstwę jeszcze, to już naprawdę będzie kiepsko, aby to wszystko wyszło fajnie i się nie uszkodziło. Więc tutaj widzicie, właśnie używam tej cieńszej końcówki pędzelka i przeciągam trzy takie robię schodki. Mi to przypomina taki obłok, taką chmurkę, więc takie coś robię na paznokciu. I tutaj już kończę drugiego paznokcia u drugiej dłoni. Robię to na dwóch paznokciach, taki akcent, aby nie było tego za wiele. Tutaj brakło mi lakieru na pędzelku i ratuję sytuację, ale się udało. Ważne, żeby to szybko robić w miarę i tak właśnie delikatnie zaczynając, wtedy nam się fajne takie okrągłe zakończenie robi. Ok, teraz muszą te paznokcie wyschnąć jakieś 10-15 minut, ja bym polecała, żeby to naprawdę porządnie wyschło. Nie dotykajcie wtedy niczego, bo naprawdę można sobie zepsuć <laughs> cały efekt, całą pracę. Następnie biorę lakier z H&M-u, limonkowy. Muszę go troszeczkę tutaj rozmieszać, ponieważ nieco się rozwarstwił. Tak, właśnie tutaj sobie go mieszam i również nakładam na te paznokcie, które wcześniej zaczęłam robić, czyli dwa paznokcie. Taki akcent na nich robię na końcówkach, zielony. Ten lakier jest nieco mniej taki napigmentowany, intensywny, także potrzeba tutaj troszkę więcej tych warstw, ale jakoś daje radę. Także na szczęście to jest ten ostatni lakier, więc mogę troszeczkę więcej go nałożyć. Jak widzicie, jeszcze drugi raz sięgam po jeszcze jedną porcję lakieru i dopiero wtedy wygląda to ok. Pokrywa ten niebieski. No i teraz to wygląda naprawdę dobrze. I powtarzam to na reszcie paznokci.
Także jak widzicie, te końcówki właśnie, żeby były takie zaokrąglone. Tutaj jest nieco inna grubość pędzelka, także muszę tak to dostosować, żeby to było w takiej samej grubości, w takim samym miejscu. I znów taką chmurkę robię zieloną. Ok. Pamiętajcie właśnie, żeby na tych końcówkach nie zbierało Wam się nadmiar lakieru, bo to jest bardzo ważne, bo Wam to nie wyschnie i się popsuje wszystko. I powtarzam tą samą czynność na drugiej dłoni i tak wyglądają gotowe paznokcie. Piszcie, czy Wam się podoba taki efekt, czy chcecie kolejne jakieś moje propozycje na malowanie paznokci i czy przetestujecie coś takiego. Wrzucajcie zdjęcia na Facebooka mojego, jeżeli zrobicie właśnie tą moją propozycję. No i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Hej!